Testujemy pompkę MAS15, którą niedawno zakupiłem. To jest wiadro 10-litrowe. Próbujemy sprawdzić wydajność z akumulatora bezpośrednio podłączonego. Jest, będzie. Za moment podłączymy i zobaczymy, czy ona ma taką wydajność, ponieważ no, wąż, przewód mamy takowy. Tutaj jest opisany bodajże. To jest półcalowy przewód, zbrojony. Końcówka wylewowa jest, miała być używana do prysznica, ale niestety nie ma dławika żadnego, więc będziemy testować, ile ona może wypompować. Czy wypompuje tak naprawdę te 15 litrów wody, które podobnież ma wypompować. Nie przerywamy nagrywania. Idzie wąż. Zaraz zatopimy tą piękną pompkę. Ja będę ją trzymał za moment. Tylko podłączona jest, zatopiona już. Podłączałem bezpośrednio do akumulatora. Jaki akumulator naładowany jest w każdym bądź razie. I no i dobrze, mamy minuta 30 filmiku. Próbujemy 10 litrów wypompować. Leje się. Zobaczymy. Minuta 30 nagrania zaczęliśmy. Musimy zaczekać do 2:30 co najmniej, żeby było to potwierdzone. Cały czas leci woda. No wąż 3-metrowy bodajże. Trzymam pompkę zatopioną cały czas od samego dna. Woda czysta. No już mamy minutę. W minutę miało być 15 litrów, tu nawet nie ma tak naprawdę 10 litrów. No w tej chwili mija minuta. Mamy około 6-7 litrów wypompowane. Połowa wydajności, nawet nie jest połowa wydajności. Bez żadnych obciążeń. Prosto z akumulatora. Niestety, no to 10 litrów. Zobaczymy, ile 10 litrów będzie. To już jest, będzie za 6 sekund 1,5 minuty.
Ładnie sobie pompuje. Tych 10. No niestety na prysznicu tego nie pokazuję, bo nie ma siły przepchnąć przez dyszę. Już są 2 minuty. Woda jeszcze jest. 2 minuty. Jeszcze mamy bardzo dużo wody. Tak naprawdę. Nie dolega do dna. W każdym bądź razie. No już mamy 2 minuty, 10 litrów nawet nie wypompowało. No przykro mi bardzo, ale ta pompka nadaje się, nie wiem do czego, wyłączyć muszę, bo się skończyło. Dobra. Wyłączyliśmy pompkę bezpośrednio z układu, żeby nie było obciążeń żadnych sieciowych. Przykro mi bardzo. No ale no, woda w 2,5 minuty wleciało 10 litrów. Trochę mało, jeżeli na warunki takie, jakie my potrzebujemy. No nie nadaje się, przykro mi bardzo.